Wyobraź sobie podpaskę, która zbiera nie tylko Twoją krew menstruacyjną, ale również analizuje Twoje zdrowie. To nie opowieść z gatunku science fiction, ale realny projekt naukowców z Zurychu. Zespół z Politechniki Federalnej w Zurychu zaprojektował pierwszą inteligentną podpaskę MenstruAI. Wykrywa ona w krwi menstruacyjnej biomarkery chorób kobiecych, takich jak endometrioza czy rak jajnika. Okazuje się, że ta sama krew, która może być uznawana za odpady, może również bardzo dużo wnieść w informacje na temat naszego zdrowia. W środku podpaski ukryto pasek testowy, bardzo podobny do tych, które znamy z testów ciążowych. Podczas menstruacji reaguje on na konkretne białka. CRP, czyli wskaźnik stanu zapalnego, CA125 związany z endometriozą oraz CEA, czyli marker nowotworowy. Po użyciu wystarczy zrobić zdjęcie podpaski w aplikacji, a sztuczna inteligencja przeanalizuje kolory i poda nam wynik. Pierwsze testy pokazały, że noszenie takiej podpaski nie różni się pod kątem komfortu od noszenia takich zwykłych podpasek, a wyniki są bardzo zbliżone do wyników diagnostyki laboratoryjnej. Na razie to oczywiście projekt badawczy, ale w przyszłości może naprawdę ułatwić diagnostykę wczesną właśnie takich chorób. Wiadomo, że każdą chorobę diagnozuje lekarz, ale tutaj mogłybyśmy przy okazji dostać sygnał, że coś dzieje się niedobrego i że warto byłoby to skontrolować. Co o tym myślicie? Czy jest to już zbytnia ingerencja w naszą intymność, czy może coś super rewolucjonizującego medycynę i świat kobiecych chorób? Napisz w komentarzu, co myślisz o takich rozwiązaniach.